Idą święta, a co jest ze świętami? Gorączka prezentowa. Tak właśnie dzisiaj na odcinku zobaczycie gorączkę prezentową.
Chłopaki będą mierzyć się w trzech rundach. Pierwsza runda będzie na skraju miasta, druga będzie właśnie już w samym mieście wybudowanym przez robotniczkę Ewelę. Na samym końcu zmierzą się właśnie na skale lodowej. Oglądajcie do samego końca, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. Jeżeli chcecie wygrać tysiąc fałdolców, musicie być naszym wspierającym i napisać nick w komentarzu. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj mamy zawody w szukaniu prezentów. Można...
Tak, z nagrodą, główna nagroda tysiąc fałdolców i za chwilę tutaj tłumaczymy zasady co i jak.
Można nazwać, że to jest tryb gorączka prezentów. Także gorączka prezentów dzisiaj i słuchajcie, mamy czterech zawodników. Jeden ufoludek latający Czesiu, mamy Mastera, mamy także Perdzisława i, Woj i Wojtaza, tak?
Wojtasa. A jeszcze duszy był.
I jeszcze Duszy.
Jest, jest duszy.
Duszy. Każdy niech teraz powie, co trzeba zrobić, żeby być na takim odcinku.
Ewela YouTube w sklep.
Do, dokładnie tak, Ewela YouTube w sklepie.
Jeden tylko wiedział.
Tylko jeden, no ja nie wiem.
Mamy tutaj dwa zadania dla chłopaków. Pierwsza runda dla chłopaków jest taka.
Mają pięć minut.
pięć minut?
pięć minut.
Każdy jest, każdy gra osobno, także każdy walczy o swój tyłek i najgorsza osoba odpada i nie może wziąć udziału tutaj w szukaniu prezentów, gdzie są do wygrania fałdolce. Także uwaga, gotowi do startu, macie pięć minut, żeby zbudować jak najładniejszy prezent.
Tak, ale poczekajcie, poczekaj, ja muszę tu wyrzucić im bloki. Budujemy te prezenty tylko i wyłącznie z takich właśnie bloków. Każdy ustawia się przy swoim bloku. Także słuchajcie, bloki są e, dla was, możecie zacząć budować.
Do trzydzieści pięć macie czas, także budujcie. Kto najgorzej zbuduje, który nam się najmniej spodoba, to odpada i nie może wygrać. A Czesiu nie może brać udziału. <laughs> Czesiu, odpadasz.
Czesiu, ty nadzoruj. Słuchajcie, możecie coś mówić, możecie coś mówić, ja przypominam.
Dobrze.
Tutaj można mówić.
Jeszcze mam jedną informację.
Jaką masz informację?
Chodźcie na Instagrama Tajemnice Podłoga Fortnite.
Dokładnie tak, tam jest codziennie całe info, co się dzieje. Kogo tutaj mamy? Kim jesteś?
Ewela to jest chyba.
Kim jesteś?
Jak to to jest?
Ja Wojtas.
Wojtas, no czemu nie odpowiadasz?
Tak.
Wojtas, powiedz coś o sobie szybko.
On buduje, on nie ma czasu, on walczy o fałdolce.
No ja go tutaj rozpraszam.
Mam trzynaście lat i lubię grać w Fortnite'a.
Dobra, idziemy dalej, słuchajcie.
Tutaj wywiad pomiędzy budowaniem.
Tu...
Tutaj jest bordowy prezent, bardzo ładny kolor. Ja wam podpowiem, jeżeli klikniecie V, to macie tam wyrównanie.
Chyba duszy.
I jak klikniecie tam będzie w nawiasie cztery, to wam się będą równiusieńko klocki budować.
Czerwona, powiedz coś o sobie, kim jesteś?
Cztery, dobra.
Kim jesteś?
No, nazywam się Duszy, mam dwanaście lat i o, lubię oglądać Rafę i Ewelę.
No i elegancko, o to chodzi, o to chodzi.
A tutaj zrobimy ten, y, zrobimy sondę, kto ma najwięcej lat. Tam było trzynaście, tutaj dwanaście, tak?
Tak.
Master czternaście.
Idziemy do Pierdzisława.
Ja mam piętnaście.
Dzień dobry. O, o! <laughs> Sorry. E, proszę coś o sobie powiedzieć.
E, Jestem Perdisław i mam dwanaście lat i lubię was oglądać.
No i proszę, słuchaj, a jakie oceny w szkole? Zaraz tu się dowiemy.
Same piątki.
Dobre.
Dobre, dobre, czyli czwórki.
E, Percisław, zrób, so- zrób sobie to samo, co, co ten.
<laughs> A co to jest? E, tutaj Ewela mówiła, że coś jest nie tak z Czesiem, a jednak wygląda na to, że chyba studzi sobie ktoś tutaj tyłek. Tak to wygląda trochę. <laughs> Nie wiem dlaczego, nie wiem co się dzieje.
Jadłam sos ostry wczoraj.
Wow, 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 wow.
Zobacz tutaj jakiś sylwestrowy k- ten prezent.
Bardzo fajny ten prezent, kurde.
Jest.
Ej, chciałam przypomnieć, że wam zostały dwie i pół minuty, także połowa czasu za wami, a tutaj widzę...
Tak.
Yy, <laughs> tutaj się...
<laughs> Klocki się skończyły. <laughs> Czekaj, ja ci dorzucę. Trzymaj tutaj jednego ode mnie.
Jestem na ziemi i tak nic nie mogę robić.
<laughs> Czesiu, ty nie jesteś na ziemi. Czesiu się trochę opił, słuchajcie. Nie bądźcie na niego źli. Dzisiaj no tak to będzie wyglądać. Ej, czy ja u wszystkich byłem? Nie byłem jeszcze tutaj, nie byłem tutaj.
Mastera. Master ma piętnaście lat, już mówił.
E, tak. Master, ile masz lat?
piętnaście i lubię grać w Fortnite.
piętnaście. I co jeszcze lubisz robić? Tak, oprócz tego?
Siedzieć na komputerze,
Yy,
<laughs>
jeść kebaby.
grać na komputerze, yy, śpiewać, tańczyć.
No i o to chodzi, trzeba się bawić, no nie?
No, pewnie kłamał teraz. Tylko gra- siedzieć na komputerze.
Słuchajcie, byliśmy już wszędzie. Gdzie jest Czesiu? Czesiu! Czesiu, ufolutku nasz, gdzie ty jesteś?
<laughs>
Może my też wybudujmy swój prezent. E, tak, ja tutaj pokażę.
Ale czterdzieści sekund.
E, to przedłużamy o dwie minutki, bo widzisz jak chłopakom, no coś, coś, coś tu jest nie tak.
O, siedemnaście sekund macie. Także e, dwie minuty ten, czasu więcej dostaliście, proszę państwa.
A, co dobra.
O jest.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tu jest jakiś młot.
Dobra, koniec czasu.
Wahadło. E, Master, pokaż swój prezent. Dawaj.
Zapraszam, zapraszam.
A jeszcze jednego, jednego tego nam
Chodźcie.
Dzieło sztuki ostatnie.
brakuje.
Tak zwana sztuka współczesna tutaj.
Zobaczmy to. No. No, mi się podoba.
Mi też.
Podleć do góry. Z góry jak wygląda? Z góry wygląda jak prezent nawet.
Nie, lepiej nie patrz, lepiej nie patrz.
To jest taki na boku z kokardką. E, ładny. Mi się podoba.
No dobra, okej. Mastera oceniamy, ja bym ocenił trzy na pięć. trzy na pięć.
No, o, dobrze.
Tutaj?
Czyli zobaczcie mówić.
To jest trochę taki niewypał.
Nie wypał, mówisz? E, no ja bym to ocenił cztery na pięć.
No tak.
Ewela, ty?
cztery na pięć?
No, ile dajesz?
Mi się bardziej Mastera podobał.
No to...
Ja bym dała Masterowi cztery na pięć, a tu bym dała trzy na pięć.
No to dajemy po cztery na pięć obojgu. Teraz idziemy do pana Perdzisława. Panie Perdzisławie, zapraszamy. No, proszę coś powiedzieć o tym prezencie, to już odpakowany.
Tutaj, tutaj, pust... <laughs>
Mi nie, nie wyszedł mi ten prezent.
E?
<laughs> A co było w środku? Bo to już odpakowane, potargane chyba. <laughs>
Wojtas chyba nie zdążył, co?
Wojtas zrobił chyba tylko konstrukcję. I no...
To jest dopiero projektowanie prezentu.
Było blisko, było blisko. A gdzie jest Wojtas?
Go wywaliło.
To już wiemy, kto odpada. Tutaj najbrzydszy prezent.
Wojtas, nie tym razem nie udało ci się, no trudno, może na kolejnym.
Ale naprawdę miałeś bardzo ładny prezent. A tutaj...
Tak, i teraz idziemy do Czesia. Czesiu, chodź tutaj. Czesia wywaliło, słuchajcie, no Czesiu tutaj najładniejszy prezent zrobił moim zdaniem.
No, ładny.
Mało, mało pobudował. No i Czesiu wygrywa. Słuchajcie, mamy zwycięską trójkę. Mamy Bustera, Perdzisława i...
Wojtaza.
Nie, Duszego.
Duszego.
I mamy Duszego.
Dłuższego.
Słuchajcie, także zapraszam was do miasta świątecznego. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I możecie sobie stanąć tutaj, e, tutaj. W, nie wiem, jak to można nazwać.
Deptaku.
Na deptaku. I tak, macie po trzy minuty, tak? Czy po cztery?
Po trzy i pół.
Po trzy i pół minuty. Pierwsza, pierwszą osobą będzie tutaj Duszy. Zapraszam, Duszy, możesz wejść do miasta. A...
Wy musicie zostać za murami miasta.
Tak, także ja tutaj pięknie zabudowałem, wy tam zostajecie i musicie tam stać, pamiętajcie. I Duszy, twoim zadaniem, my teraz odpalamy stoper. Duszy ogółem będzie miał trzy i pół minuty na znalezienie największej ilości prezentów.
Tak, my te prezenty będziemy liczyć.
Tak, i co najważniejsze, musisz dotknąć tego prezentu, nie możesz latać, nie możesz używać latania, możesz się podbudowywać. Tyle, tyle, na tyle ci pozwalamy.
Spoko.
Tylko musisz normalnie chodzić po ziemi bez latania i prezenty mogą być w domkach, mogą być na zewnątrz, także gdzie teraz chcesz, to możesz iść w prawo, lewo, prosto i szukasz jak najwięcej prezentów.
W lesie, na drzewach.
Ja włączyłam stoper i my liczymy. Kto
Tak jest.
Czyli mam wybrać jeden domek?
zbierze jak najwięcej...
Nie, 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 wszędzie możesz szukać. Jak jak znajdziesz, nie możesz latać jakby co.
Aha.
Jak znajdziesz, to musisz powiedzieć.
No to tu jest.
Dobra, to jeden,
No to jeden, no i dalej.
No jeden.
idź dalej. Dobra. Ja jestem ciekaw, no.
Masz po prostu trzy i pół minuty, gdzie chcesz, to szukasz.
Dobra, tutaj, no, on wiedział, że to będzie pochowane mocno.
A jaki skubaniec, on tam...
<laughs>
No.
Drugi.
Dużo. Dobra, mamy dwa, drugi prezent, elegancko.
Trzeci.
Trzeci.
Kto tu tak ten prezent dał? To chyba Rafał.
<laughs> Dobra.
Patrz, jaki, pre... jaki domek wybrał szczęśliwy.
O. <laughs> Trzeci.
Czwarty.
<laughs>
<laughs> Już myśleliśmy, że nie widzisz.
Czwarty. Ja tutaj liczę na palcach.
Dobra, mamy cztery.
Piąty.
Jak on tam go znalazł?
Piąty. Ładnie, ładnie.
Kur...
Pięć prezentów. No jest tutaj około chyba setki, nie?
E?
No będzie chyba setki.
Szósty.
Szósty. Czesiu nam tu lata gdzieś.
E, poza, poza domkami też, też są prezenty.
Ś-
<laughs> Nie ma, nie ma, lecimy dalej.
Sikać mi się chyba chce.
<laughs>
Nie.
E, mamy minutę osiemnaście, także tu jest trochę czasu jeszcze. Prezenty, prezenty, prezenty fajne są. Hmm, gdzie te prezenty?
No coś tutaj pusto nagle, nie?
No. Coś nie te domki, co trzeba chyba pan wybrał. Nie blokuj go.
To on we mnie wchodzi. <laughs> Szósty, szósty, szósty.
Siódmy, już siedem znalazł.
Tak? Kiedy?
No.
Sobie zobaczysz później, że nie.
Mm. Nie, sześć mam na razie.
Sześć ma, widzisz?
Aha, to przepraszam.
Oś, siedem.
<laughs> Siedem, dobra. Fajnie tam ten prezent wyglądał.
No.
Idziemy dalej, idziemy.
Osiem.
Osiem, ja to muszę sprawdzić tutaj. Jest, dobra.
Kąpię się w wannie.
<laughs>
Dwie minuty dziesięć. Ktoś tam biega za nami, jakiś ten.
Czyli osiem mamy.
Dziewięć.
osiem, dziewięć.
On te wszystkie najłatwiejsze znajduje. A Rafał mówi tak, no musimy im takie łatwe dać.
Dziesięć. Samo. Tutaj.
dziesięć jest.
Jeszcze w ogóle ty masz, nie przeszedłeś na, na dru- <laughs> nie przeszedłeś na drugą stronę miasta.
<laughs> Wiedziałem. dziesięć.
Jedenaście.
Gdzie to jest? O.
jedenaście.
Dwanaście.
dwanaście. Fajny ten tryb, nie?
No. Później będzie, naj, na ostatni będzie miał najgorzej, bo będzie wiedział ile, ile znaleźli, nie?
<laughs>
U mnie chłopaki tańczą, mam muzykę w uszach. Skubani. dwanaście, tak?
Tak, dwanaście na tą chwilę jest.
O, trzydzieści, dwadzieścia pięć sekund jeszcze.
Trzynaście.
Dobra, jest, już myślałem. trzynaście. Tutaj w-, widzę.
Czternaście.
Czekaj, czekaj, czternasty jest tutaj.
No, czemu nie mogę wskoczyć? Piętnaście.
O, on podglądał.
piętnaście.
Trzy sekundy. Dwie.
Szesnaście!
Stop. Dobra.
szesnaście.
W ostatniej sekundzie.
szesnaście prezentów.
Czyli tutaj e, duszy ma szesnaście prezentów, teraz kogo bierzemy?
<laughs> Teraz bierzemy sobie, no pierwszą osobę, którą tutaj zobaczymy,
Master...
Mnie, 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 mnie.
może co? Dobra, kto tu jest? Dobra, jest.
<laughs> jak, jak wyskoczył. Także musisz pobić rekord szesnastu prezentów. Master będzie miał największy tutaj, największą presję.
<laughs> Zaczynamy.
Gotowy do startu, start.
Jeden.
Dobra, jest. Tylko nie niszcz, pamiętaj, żeby nie niszczyć.
Dwa.
Drugi już znalazł skubany. Dobra.
Tam jest trzeci.
E, w ogóle oni nie przychodzą...
Gdzie dokładnie?
Trze- tutaj u mnie trzeci.
Dobra. Tylko nie możesz latać, nie możesz latać.
A, dobra, czwarty.
<laughs>
Oni tą samą drogą idą.
Piąty tutaj jest.
Piąty, to skubany.
Szósty.
Szósty. <laughs>
Ej, oni w ogóle na drugą stronę miasta nie idą, a tam jest tak, takie fajne miasto.
Oni mają radar, wiesz? Ale to wszędzie to równo jest porozsta-, porozstawione.
Aha, mówisz?
No.
Że poszli w ślady?
Siódmy.
Gdzie?
Siódmy. Gdzie ten siódmy?
Tutaj.
Aha, dobra, siódmy. No, już ci dużo brakuje.
Bardzisław? On tam chyba się stresuje, co? Master zamilkł, master tam patrzy i
No tak.
Ósmy.
obliczenia matematyczne.
Ósmy.
Ta, ja wszystko liczę, wszystko jest wyliczone.
Dziewiąty.
Gdzie? Zgubiłem cię.
Tutaj.
Dobra.
Tutaj. Dziesiąty.
Dziewiąty. Dziesiąty, dobra.
Dwunasty.
Kurde.
Jedenasty.
On jakoś szybciej biega.
No.
Dwunasty. Tutaj u góry.
Dwunasty.
I oni podglądali.
Nie, nie, nie.
Ja nie podglądałem. Czternasty tam.
Gdzie? Aha, na drzewko.
Tutaj na tej choince.
No.
Czternasty prezent.
Minuta trzydzieści dopiero minęła.
Wow, myślałem, że tego nie zobaczą. <laughs> Czternasty.
I który ja, ile już mam tych prezentów?
Czternaście.
To piętnasty tutaj.
Myślałem, że po nim skaczesz i nie widzisz go.
Ja też.
Y, szesnasty.
Szesnaście.
Oj, tak pewnie.
No. I tak oczy dookoła głowy.
To teraz jak znajdziesz, to przebity rekord.
O nie.
Jest.
Siedemnasty.
Siedemnaście.
Nie.
Jest jeszcze druga strona miasta.
Dawaj, dawaj, bo później... No, możesz przejść przez domek, tutaj, tu jest dziura na przykład. O.
Osiemnasty.
Gdzie?
Tutaj.
Aha, osiemnaście, no jest.
A? Ojejkuś. Robi się gorąco. Dwa, e, minuta ci została.
No.
osiemnaście prezentów.
Dobra.
Teraz już coś wolniej idzie. O.
Dziewiętnasty i dwudziesty.
Ło, skubany. Ile on tego poznajdował w ogóle?
Dwudziesty pierwszy.
Gdzie on tu wszedł? Do krainy prezentów chyba.
Dwudziesty drugi.
<laughs>
Oj, ej, zablokowałem się w drzewie.
Ja też.
Boże. Już. Odleciałem, sorki, przypadkowo. O, tutaj ile już mam? Tutaj dwudziesty pierwszy.
Dwadzieścia. Dwa, jeden.
dwudziesty trzeci, bo dwadzieścia dwa już było chyba, nie?
Tak? No to dwadzieścia, dwadzieścia trzy.
Dwadzieścia cztery.
Dwadzieścia cztery. To już dwukrotnie chyba pobił.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia sekund.
Dwadzieścia pięć prezentów.
Dwadzieścia sześć.
Dwadzieścia sześć.
Dwadzieścia siedem.
Dwadzieścia siedem. <laughs>
dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, koniec czasu.
Dwadzieścia siedem prezentów. I słuchajcie, teraz, żeby masterowi dać jeszcze większą presję, to robimy jeszcze jedną rundę i osoba, która ma najmniej prezentów, nie przechodzi do ostatniej rundy, a ostatnia runda będzie bardzo kozacka.
Będzie ciężko pobić.
Zobaczycie. No.
Gotowy do startu, start.
No to lecimy.
Tu jest jeden. dwieście osiemdziesiąt pięć.
Dobra, jest jeden.
Za choinką jest drugi.
Drugi.
Mm.
<laughs>
Master pewnie pożyczył okulary od dziadka, <laughs> żeby lepiej widzieć.
Tu jest trzeci.
Wykrywacz złota.
Za ladą.
Trzy.
Hmm. Tutaj w innym kierunku poszedł master.
No. W tym co nic nie ma. Nie no, żartuję. Tutaj jest randomowo wszystko, ale w miarę równo porozstawiane.
Trzy prezenty mamy, tak?
No i coś susza.
A w kółko idę. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Ten domek nie był szczęśliwy.
Oj nie.
O, jaki piękny domek.
<laughs> Oj, oj, oj.
O, jaki piękny domek.
Presja zaczyna narastać.
Mogę rozwalać, czy nie?
E, możesz.
Nie, nie, nie rozwalać domki?
To znaczy podbudować się jedynie. Tak, żeby było lepsze.
A gdzie on jest? A tu.
Trzy prezenty są, tak?
Czwarty.
Czwarty, dobra.
Mm, tu pewnie coś jest, tak zgaduję.
Tym.
Więc zrobimy tak. Dobra. Jest tutaj piąty tutaj za drzewkiem.
Dobra. Czyli mamy pięć na tą chwilę. Ile czasu, Ewela?
No. E, minuta dwadzieścia minęła.
Szósty tutaj za drzewkiem.
Dobra, mamy sześć.
Sześć. Żeby pobić rekord, musiałoby jeszcze dwadzieścia znaleźć.
O jest.
Wow.
Siódmy w tirze za kłodami. Ósmy tutaj za lamami.
Siódmy, ósmy,
Dziewiąty jest w lamach jeszcze. Tutaj jest dziesiąty jeszcze pomiędzy lamami.
dziewiąty, dziesiąty.
No. Skubanie. A tam szedł właśnie Perdzisław i nie zauważył tych prezentów.
No. <laughs>
Mm. Jedenasty tutaj na koszu, na śmieci.
Jedenasty.
Brawo! Pierwsza osoba, która zobaczyła, chyba piąty
<laughs>
Dwunasty na stoliku tutaj koło mnie.
raz tutaj.
Dwunasty.
Ktoś tam choruje. Dwie mi-
Trzynasty tutaj na drzewku przy schodami, przy schodach.
Trzynasty.
E, jeszcze minuta została. Minuta na dwadzieścia.
Trzynasty tutaj na tym. Na bloczku.
Czternasty.
Czternasty, no to piętnasty tutaj jeszcze kolejny na szafce jest, jest z tymi bibliotekami. Mm, o Jezus. Yy, szesnasty jest na drzewie tutaj przy tych schodkach, tutaj.
Dobra, jest.
Yy, siedemnasty jest tutaj przy tym, przy wejściu.
Zamieszam się.
Jest.
Yy, gdzie tu jeszcze mogą być rzeczy?
<laughs> Rafał kasuje.
Yy, tutaj jest siedemnasty na balkonie.
Dobra. Dobra, można jeszcze rekord pobić. Jeszcze została... Yy,
O. Super, master.
jeszcze yy, czterdzieści sekund.
Dobra. To Jezus, ja się tu już gubię, nie?
Zgubiłem go.
Master! O, tu jest.
Dobra. Mogę używać lotni, czy nie?
Eee, możesz spać jedynie.
Dobra. Ej, sorry. Tutaj są dwa prezenty ukryte.
siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty w takim razie.
Tutaj. Dobra. Eee, tu jest?
<laughs>
Nie, tu nie ma. Dobra.
Dobra.
Tutaj coś jeszcze jest.
pięć sekund.
Szybko.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Eee,
Zero. Dobra, koniec czasu, słuchajcie, czyli ma wygrywa Perdzisław, tak?
Wow. Tak, wygrywa Perdzisław, ale przechodzimy do ostatniej, trzeciej rundy. Dwie osoby przechodzą, także panie duszy, no dziękujemy. Zanim przejdziemy do rundy trzeciej, przypominamy o Instagramie Tajemnice Podłoga Fortnite. Wbijajcie, tam macie najświeższe wiadomości ze świata Fortnite, przecieki, glitche oraz wiele różnych rzeczy. Słuchajcie, mamy y, zwycięską parę, Mastera i Pe- Perdzisława. Tutaj Wojtas, no już wcześniej go wyrzuciła, także on nie uczestniczy. Słuchajcie, waszym zadaniem ostatnim jest wyścig o złotą gwiazdkę. Musicie się domyślić, jak wygląda złota gwiazdka. No, jedyna podpowiedź jest złota, musicie szukać właśnie takiego złotego przedmiotu w tych domkach.
Kto znajdzie, to wygrywa, tak?
Kto pierwszy?
Kto pierwszy?
Tak, kto pierwszy, ten lepszy. Nie, wo- nie wolno budować.
Jest tylko jedna.
Można niszczyć, ale nie wolno budować. Także trzy, cztery, start.
Bywać się można.
Tak, tylko nie wolno...
Yy, nie wolno niszczyć.
Y...
I nie wolno latać.
A niszczyć?
To niszczyć można, przepraszam, ale nie wolno latać już. Jedynie podlecieć. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. <laughs> O, jaki niedolot.
Można niszczyć jak coś.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, nasi widzowie mają rodzeństwo.
Gdzie jest master, pytanie?
Unlucky.
Tutaj mamy Perdzisława. <laughs> Oj, oj.
Perdzisław coś.
Oj, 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 halo, halo, spadamy, spadamy na ziemię.
A! Sorry, sorki!
<laughs>
My to cię śledzimy.
Sorki, ja chciałem tylko podskoczyć i...
No wiem, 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 wiem.
Dobra.
Jak myślisz, ile im dajesz czasu na znalezienie?
Inaczej.
Dwie minuty jeszcze mają.
Aha, a kto nie znajdzie, to nikt nie wygrywa?
Ej, znalazłem, chyba znalazłem.
To nie ma fałdolców. Gdzie jesteś?
E, jestem w tym takim domku jakby mm, na prawo, na dole. To nie wiem, czy to o co chodzi, ale chyba tak.
Dobra. Czekaj, już do ciebie idę. Już do ciebie idę.
A! Dobra.
Nie widzę cię.
Pod tobą jestem, Rafał.
Dobra, weźmy sobie, wejdźmy tak.
Rafa, spadłem, muszę wylecieć.
Nie macie tutaj.
Rafa Master jest na dole w tym domku.
Pod tobą jestem.
Pod.
Tu.
Tutaj.
A tak jakby musisz tą ścianę rozwalić, bo tu jest tak wbudowało ci się wy, nie?
Aha, tu, że tutaj.
No.
No i gdzie on jest?
Ja mogę podlecieć do góry.
Nie tu, Rafa, chodź.
No to podleć.
Tu, chodź. Tu.
O, tu jest, tu jest master.
No, dobra, no, prowadź mocno.
O to chodzi?
Nie, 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 to nie to. Szukamy dalej, nie.
Nie o to?
To choinka, to nie gwiazdka.
Szukamy dalej.
A, tam to samo.
To ja też poszukam, ale nie będę mówić nikomu.
Tylko nie rozwalajcie, chłopaki.
O, dobra, chyba znalazłem, chociaż. Jakiś złoty klok? To jest to?
To jest gwiazdka, a nie złoty klok.
<laughs> To jest gwiazdka Minecraftowa, halo. Tak wygląda gwiazdka w Minecrafcie. Słuchajcie, gratulacje dla Mastera. Perdzisław już kiedyś wygrał, także na pewno nie będzie smutny. Trzymajcie się, elo.